Od rozpoczęcia wojny w Ukrainie do Gdyni trafiło wiele dzieci, ale pięćdziesiąt dzieci zgłosiło chęć, by rozpocząć edukację w naszych placówkach. Otoczone są szczególną opieką. Na bazie szkoły podstawowej numer dwadzieścia sześć, gdzie już wcześniej działały takie działania, które pomagają dzieciom z Ukrainy, z Białorusi, zbudowaliśmy bardzo szybko bazę pierwszą. W kolejnych szkołach powstają kolejne oddziały przygotowawcze. Zrobimy wszystko, by każde dziecko, które trafi do Gdyni z terenów objętych wojną, otoczone było opieką. Mamy świadomość, że z jednej strony to jest szansa na to, by jak najszybciej te dzieci mogły, ucząc się języka polskiego, trafić do normalnego systemu szkolnego. Ale też w tych trudnych dniach nauka w szkole to coś więcej. To jest także poczucie bezpieczeństwa, spokoju, oderwania myśli od tego, co się dzieje w ojczyźnie naszych przyjaciół.
Oddziały dla uczniów z doświadczeniem migracji polegają na tym, że realizują podstawę programową każdej z klasy, taką jak w klasach z dziećmi, które chodzą w polskiej szkole. Natomiast język polski jest uczony na każdej godzinie lekcyjnej, na matematyce, na geografii, na przyrodzie. Uczniowie są w klasach do piętnaściorga dzieci. Nauczyciele ym, znają podstawy ym, języka ukraińskiego. Nauczyciele skończyli studia podyplomowe nauki języka polskiego jako drugiego, więc starają się jak, w jak najprostszy sposób przekazać tą wiedzę uczniom. W tych klasach są tylko uczniowie z doświadczeniem migracji. No w tej chwili są to prawie w stu procentach uczniowie z Ukrainy. To są grupy mieszane, żeby jak najszybciej się poznawali z uczniami z klasy polskiej. Normalnie w klas jest trzy. jeden trzy to jest jedna klasa, cztery sześć druga klasa, siedem osiem trzecia klasa. Miejsc jest czterdzieści pięć do piętnaściorga uczniów w jednej klasie. Na półrocze robimy, zwołujemy komisję z nauczycieli uczących języka polskiego, z pedagoga i psychologa. I na półrocze jest przesunięcie uczniów, którzy opanowali język polski w takim stopniu, żeby mogli się uczyć w klasie z polskimi dziećmi.
Każdego dnia przygotowujemy nową ofertę dla dzieci z Ukrainy. To z jednej strony dopełnienie istniejących oddziałów, ale przede wszystkim to dodatkowe godziny nauki języka polskiego i wsparcie psychologiczne, bo pamiętajmy, że to nie tylko nauka, nie tylko wiedza z zakresu językowego, ale to także niezbędna pomoc. We wszystkich gdyńskich placówkach jesteśmy przygotowani, aby tego rodzaju pomoc świadczyć. Mamy także poradnie psychologiczno-pedagogiczne, ale kluczowe jest to, że przyjmiemy w każdej gdyńskiej szkole um, dzieci, które są z Ukrainy. Ważne jest to, aby zgłaszać się do swojej szkoły rejonowej. Te szkoły są przygotowane, przystosowane, aby takich właśnie uczniów przyjmować. W szkole każda osoba zostanie poinstruowana, jakiego rodzaju dokumenty należy złożyć.